I ty wytłuczesz pozostałych ludzi, a ja se ich zeżrę. Tutaj dobra, mamy otwarte to przejście przez to. Idziemy w górę. W górę, moi drodzy, w górę. O nie, upadł mi! No nie! Zgubiłem kawałek gościa. Jak to mówią? Gdyż... O nie! O nie! O nie, nie ten klawisz. Niedużo jest tu klawiszów, a i tak użyłem złego. Dobrze, ale sprytnie zrobiłem, bo zapisałem. Żuław tutaj, głowa na karku. Okej, tam jest przejście, a tutaj oprócz tej dwójki nikogo nie ma. No nie, jedzonko upadło. Amciu, amciu. Nie, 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 nie. Najgorsze są nogi. Nogi zawsze upadają. Okej, czyli tam o góry miałem tą klapę wybuchnąć. Dobra. Dobra, dobra. Te wybuchające włócznie to jest mój największy wróg na razie. Nie... Jakoś nie potrafię się z nimi odnaleźć i, i sobie z nimi nie radzę najlepiej, no. Okej. Ale już wiem, jak odblokować te przejścia, których nie wiem, jak odblokować. Wybuchające dzidy. Czemu od razu krzyczysz? Czemu wy żyjecie dalej?
Przestańcie żyć. Przestań do mnie strzelać. Cię zjem jak twoich kolegów. Wszystkich was tutaj pożrem, no po prostu was pożrem. Bo do mnie strzelacie. Gdybyście do mnie nie strzelali, dalibyście mi żyć jak normalnemu potworowi zjadającemu ludzkie ciała, no to przecież bym wam nic nie zrobił. Znaczy bym was zjadł, ale w humanitarny sposób. A nie tak jak teraz, no kurde. Weźcie się ogarnijcie trochę, no. Człowiek tu przychodzi. Sercem na dłoni. Chcę sobie tylko pozjadać ludzi, tylko tyle. Nie ma wielkich wymagań. A wy co? Wszystko musicie zepsuć. Dobra, chyba muszę wrócić tam na górę i wziąć dzidę na klatę. Jak dobrze pamiętam. To tak, tutaj windę. Wolę jakoś te, w ten sposób tą windę omijać. Tylko czy ja mogę to zrobić w ten sposób? Mogę. Ale nie wybuchło mi tego wejścia, które ja bym chciał, żeby mi wybuchło. O, więc znowu przełażenie tędy. Naładować się. Gdzie tu jest ta elektryczność? Ejku. Taki kawał znowu przeleść. Mniam, mniam, mniam. I lecimy tam. Lecimy tam.
Okej. No nie wyszło. Nie wyszło, bo jest tak długi, że się dorwał do niego drugi. O, przekaźnik, bo się nie przewinął. Dobra, no. Wiem, co mam zrobić. Wiem, jak już tam wygląda dalej ten, to przejście. Okej, tutaj nas ta winda nie przygniecie. Więc to mamy pewność. Tu mamy drugą windę. I mamy jakiś taki obszar. Najpierw się naładuje, w razie czego. Okej, czyli to uruchamia windę. Dobrze, tutaj trzeba przejść na niewidzialności. Czyli muszę zostawić kawałek gluta. Ale tu nie byłem. Tu mogę zostawić kawałek gluta. Co to jest? Wow! Wyłączone! To teraz trochę czuję się bardziej bezpieczny. Jak to jest wyłączone. I mogę na niewidzialności już tam czmychać. Już tam mogę małym glutkiem. Siup, siup, pyry, pyry, py, py, pym. Wesoły, mały glutek. A tu nawet windy nie trzeba ściaśniać. Bo mogę się przejść tędy, tędy. I uuu. Niewidzialność! Chyba ta niewidzialność miała mi starczyć na dwa te kable. Trudno. Nie starczyło.
No i mnie zabiło, no. E, prąd mi daje dodatkową moc. E, prąd mi daje dodatkową moc. E, Okej, dobra, tutaj muszę jeszcze przejść taki kawał, bo po drodze nie było zapisu. Dobra, super. Super. Prąd mi daje dodatkowe moce w zależności tak naprawdę od, e, od tego, w jakiej jestem formie, to wtedy od prądu mam inną moc. E, jak jest taki duży, to od prądu dostaję coś w stylu tarczy. E, taką gruboskórność. Jak e, jest malutki, to dostaje niewidzialność, a jak jest średni, to dostaje kolce. Tutaj będzie nam potrzebna niewidzialność. Tutaj tak. Tutaj tak. Kurde, zapisałbym to, bo może to nie wyjść. Ale z drugiej strony, no... No to musi wyjść, musi. Okej. Mam mało życia, ale może uda mi się to ograć. Chodź tutaj. Chodź tu, chodź. Kurde, z kolegą przyszedł. Co wy na randkę tu przyszliście? No dawaj, dawaj, chodź tu, chodź, chodź, chodź. I ty wytłuczesz pozostałych ludzi, a ja se ich zeżrem.
On już chciał tutaj wejść do mecha. A ja wam nie dam wejść do mechu. Wyłaź z mecha. Nie może wyjść z mecha? Kurde. No to trudno. To jak nie może, to nie może, no. Zeżrem tych, którzy zostali. Am, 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 niam, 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 um, niam, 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 niam. A, nogi! Nogi! Mm. Czy to jest żołnierz? Pewnie tak, dlatego nie mogę zeżreć. Tych żołnierzy nie mogę zeżreć, bo oni są za twardzi na to. Ale dobra, niewidzialność sobie włączyłem znowu. Tędy nie przejdę, bo jestem zbyt duży. Ale w drugą stronę bym już przeszedł. Dobrze, ale teraz ważniejsza sprawa. Znajdźcie mi żołnierza, który... O! Wstawaj, wstawaj, super. Dobra, mecha rozwaliłeś. Tyryryryryrym. I teraz tak, wejdziesz do tego mecha mi, gościu. I chcę rozwalić te czołgi na dole. Co, nie mogę tych czołgów rozwalić na dole? Jak to nie mogę tych czołgów na dole rozwalić? Czemu ty nie możesz przejść przez kawałek kraty? Wsiadasz do mecha i chcemy rozwalić te czołgi. Dobra, nie może. To rozwalimy chociaż tego mecha w razie czego. Wstawaj. Ja chcę, żeby tu kamień na kamień nie został. Dobra, tych czołgów nie jestem w stanie zniszczyć. Trudno. Zrobiłem ile mogłem. Zrobiłem ile mogłem. Wychodzę stąd. Sayonara, amigos. Living la vida loca. Czy coś tam.
Czy to będzie ostatni fragment? O, witaj Poketrener Piotr. Miło cię widzieć na streamie. Gram w Carriona, czyli jestem sobie takim potworkiem, który chodzi i zjada ludzi. Dobre życie. Okej, tamten się odwrócił. A ty podejdź tu bliżej i cyk cię w gacie wejdę. Niczego się nie spodziewał. A ja go tutaj cyk. Nie lubię z nimi walczyć, bo oni są bardzo twardzi, a nie da się ich zjeść. Bo, bo oni mają pancerze i wszystko. O, takie dziady wredne. Ale idę w dół. Co ja zrobiłem? Co się stało? Czy mnie to zabiło? Tak szybko mnie zabiło? O kurczaki. Kurczaki, ale mnie tu nabrali. O nie, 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 nie. Dobra, tego zeżreć. I tam trzeba się wpakować do nich po prostu. Tu nie ma co ich udawać, że się jest nimi. Chyba że w taki sposób. I przetoczyć się po nich. Okej. I kogo tu mamy? Pana żołnierza. Idealnie. Wziąłem go ze sobą. Pan żołnierz, pan żołnierz. Znalazłem go na plaży.
Schodź, żołnierzu, schodź tu. Schodź, żołnierzu mały. Będziemy się strzelać. Kozak z ciebie wspaniały. W razie czego mam na czym pojeść. Ja go zostawię tutaj. Bo ja wiem, co tam się zaraz stanie. Ja doskonale wiem, co się tam stanie. Bo tak, tutaj trzeba było rozwalić i droniarza, i rozwalić przejście. Ale czemu ty nie chcesz tutaj zdjąć i akumulatorka? Zdejmuj ten akumulatorek. Nie wiem. Ja nie wiem, czemu on nie chce go zdjąć, czemu nie mogę się najeść prądem znowu. Co to jest za dziwny akumulator? Przykręcony czy co? Okej. Czyli tutaj mogę nawet zrzucić coś i to reaguje na ruch, niekoniecznie na mój ruch. Sprytnie. Sprytnie. Ale tu będę potrzebował tej bomby. Czy mam gdzieś w pobliżu takiego bombiarza? Bo ja nie wiem, czy ja zdążę z nim tutaj przyjść. Tutaj nie mam, ale mam zapis. Zapis się zawsze przyda. Ale oprócz tego by mi się przydał prąd. Bo nie przeżyję tego, jak mnie wybombi. Tu będzie prąd? Tu nie ma prądu. Czy tu będzie prąd? Tu jest prąd! Woo! To znaczy, wydaje mi się... E, wydaje mi się, że mogę tutaj chwycić tą bombę. Na szybciora z nią spaść tu. Tak! Kurde. dwieście I Q plan. Tutaj, no, ewidentnie outplay, overplay, wszystko play. No. O, udało się, udało się. Więc przeszedłem do następnego etapu. Uhuhuhu. Dobra, i ja...